Nie wiem jak was, kochani, ale mnie to naprawdę już nie licho wnerwia. Sprawdźmy po dzisiejszym odcinku, czy faktycznie też wam to przeszkadza, bo coś mi się wydaje, że, moi drodzy, dzisiejsze czasy stanęły na głowie i to niestety nie na głowie jakiejś logicznej i sensownej, tylko niestety, wiecie, na takim... To co? Ja jestem Audiolog, a to, moi drodzy... Hejtowlog? Chyba hejtowlog, moi drodzy, bo po tym odcinku wyjdzie, że jestem bigotą, sadystą i ogólnie, nie wiem, komunistą. <laughs> To co, lecimy z odcinkiem. Bang! Słuchajcie, kochani, dzisiaj chciałbym, moi drodzy, tak naprawdę poruszyć jeden bardzo ważny temat. Ostatnio szukając mikrofonu, gdyż no, nie oszukujmy się, chcąc, moi drodzy, polepszać gdzieś tam jakość swoich materiałów i tak dalej, wiecie, dbam, moi drodzy, o lepsze, nie wiem, oświetlenie. No ostatnio nawet kupiłem sobie magiczną lampkę z Chin za jakieś 4 złote i inne pierdołki. Teraz zastanawiam się nad mikrofonami, chociaż tutaj, kochani, ja bym naprawdę miał do was jedną prośbę. Weźcie, dajcie w komentarzu, czy faktycznie ta jakość dźwięku, którą tutaj prezentuję, jest fatalna, bo zastanawiam się nad kupnem mikrofonu i to dosyć drogiego. I właśnie nie wiem, czy on będzie mi potrzebny, czy nie, no bo jak widzicie, ja wszystko tutaj na statywie też, wiecie, na wózku, no to też nie mam takiej mobilności. Jednak wracając do odcinka, kochani. Słyszeliście, co spotkało grę Concord? Nie? No to, moi drodzy, Sony wywaliło w błoto 200 milionów dolarów tylko po to, żeby wypuścić, kochani, oczywiście grę. Czy była ta gra brzydka? Nie, to była dosyć ładna gra. No przyznam tutaj jeszcze, wiecie, jako pracownik gier, branży gier komputerowych i tak dalej, naprawdę niesamowita animacja postaci, było to wszystko takie, wiecie, bajkowe, no Sony stanęło na poziomie, jednak czy na pewno? Powiedzcie mi, kochani, po co tam wciskać na siłę LGBT? I tutaj będzie ten odcinek troszeczkę, moi drodzy, hejtem tak naprawdę, ale tutaj dla oczywiście widzów, którzy są LGBT, ja bym prosił was na samym początku, rozróżnijcie hejt na LGBT, a rozróżnijcie, bo to jest dosyć duża różnica, hejt, moi drodzy, na ekstremizm. Gdyż tutaj moi widzowie raczej się zgodzą ze mną, iż istnieje w dzisiejszych czasach takie przeświadczenie, że jeżeli jesteś inkluzywny, jeżeli, wiecie, nie jesteś bigotą, tak samo jak ja najwidoczniej, no bo kochani, po ostatnim The Acolyte okazało się, że jestem bigotą. Ja nawet nie wiem, co to znaczy być w ogóle bigotą, no ale jestem bigotą i hejterem i siewcą mowy nienawiści. Ale moi drodzy, jest taki trend, że wszystko, co inkluzywne, to musi być akceptowane. Nieważne, kochani, jakiego gówniaka wysramy za przeproszeniem z naszej kochanej dupci, ale jeżeli to jest, kochani, tęczowy gówniak, to momentalnie, moi drodzy, on musi być najlepszy, niesamowity i tak dalej. Pamiętam, jak tutaj zapewne tutaj akurat miśki trójwymiarowe raczej będą wiedziały, o co chodzi.
Ale był pewnego czasu na jednej z facebookowych grup jakiś koleś, który wstawił totalne gówno, że szuka roboty, tylko że to gówno totalne, kochani, było oczywiście okraszone mianem, wiecie, inkluzywności, że ja jestem wrażliwy i tak dalej, ale to było gówno. I moi drodzy, 200 lajków, wiecie, tam niesamowite, o, no awesome. No nie, jeżeli, kochani, coś jest kupą, to niezależnie, czy to jest tęczowa kupa, czy tak jak ja po prostu brązowa, śmierdząca i totalnie beznadziejna kupa, to to jest kupa, tak? No tak, ale niestety każda kupa znajdzie swojego amatora. Jednak ja bym chciał, żebyśmy gdzieś znaleźli tak naprawdę w tym taki zdrowy rozsądek. I zaraz zobaczycie, do czego, moi drodzy, będę gdzieś w tym wszystkim dążył. Pomijam już oczywiście fakt, gdzie jakiś koleś wypuścił grę o dorosłych, którzy przytulają dzieci i mówił, że to wcale nie ma nic wspólnego z pedo. No ale dobra. Słuchajcie, mamy dzisiejsze czasy. I mamy stare czasy. Stare czasy, 1968 rok, moi drodzy. Jak mnie starcza pamięć nie myli. Gdzie mamy emisję pierwszego odcinka serialu Star Trek. Dla ludzi, moi drodzy, niezorientowanych, częsty gest, który wykonuję, jest, moi drodzy, gestem tak zwanego Spocka, który jest kosmitą, który pochodzi z planety Wolkan. I już, moi drodzy, w 1680... 1600, ja. Oni to chyba, moi drodzy, nie wiem, na jakieś nerki z jeleni nagrywali to. W 1968 roku, moi drodzy, była to nie lada, że tak powiem, atrakcja i odwaga wypuścić serial, który się, moi drodzy, oczywiście bardzo dobrze wiecie, że w Ameryce niesamowicie dobrze przyjął. Wypuścić serial, w którym to, uwaga, są geje. I powiem więcej, są osoby czarnoskóre. I powiem więcej, w serialu amerykańskim są Rosjanie. I powiem więcej, kobiety, moi drodzy, nie zajmują w tym serialu jakichś totalnie beznadziejnych ról. Tak, a twórcy nowego, moi drodzy, Star Trek Discovery uznali, że w Star Trekach było za mało inkluzywności. Nie, moi drodzy. Chciałbym, moi drodzy, tylko tak jeszcze skrótowo wam naświetlić, jak wyglądała sytuacja w tych starych, zamierzchłych czasach, gdzie, wiecie, moi drodzy, bigoci rządzili i w ogóle było, no, kobiety, no to w ogóle był nikt, no tragedia, nie? Obsada mostka. Porucznik Uhura. Nie, moi drodzy, pierdoła Uhura, która zmywa naczynia w kantynie, tylko porucznik Uhura, najlepsza ksenolingwistka, czyli odpowiedzialna za różne języki obcych i tak dalej, która, moi drodzy, pełniła niesamowicie ważną funkcję na statku Enterprise. Później mamy Czekowa, później, moi drodzy, mamy Spocka, który był kosmitą, tak? I nie miał serca tam, gdzie my, tylko miał nie, żartuję, tam, gdzie, moi drodzy, mamy wątrobę. I idąc tym tropem, jak widzicie, moi drodzy, w starych czasach była ta inkluzywność i było pokazywanie tego, że kobiety są zarąbiście silne, tak? Nawet, że osoby czarnoskóre są, no, niesamowite, no pomijając fakt, że Uhura była, no, czarnoskórą kobietą na statku, na dowódczym statku flagowym floty kosmicznej. No. Nie, tu nie ma inkluzywności. Jednak w nowym Star Treku, moi drodzy, to było za mało. Tam wszystkie kobiety musiały być jak najlepsze, a wszyscy faceci to były pierdoły. I jedyni dobrzy, a pomijając jeszcze fakt, że w starym, moi drodzy, Star Treku komandor, porucznik Sulu, czyli sternik Enterprise'a, no i niesamowity władca miecza, był gejem. Tylko uwaga, to, że był gejem, moi drodzy, to nie była jego supermoc. On był zarąbistym członkiem załogi, a to, że był gejem, to po prostu okej, no sobie jesteś, no fajnie, nie róbmy z tego, kochani, całego filmu, tak? No właśnie, nie, nie. W dzisiejszych czasach, tak jak mówiłem na samym początku, świat stanął dla głowy. Dlaczego? Bo to, moi drodzy, że dzisiaj coś jest inkluzywne, to, że, moi drodzy, coś jest spod znaku tęczowej flagi i tak dalej, jest określanym mianem czegoś super, czegoś najlepszego na świecie. Czy mi się sama... O, kadr przestawił? Chyba tak. No tak. I to, moi drodzy, jest idiotyzm. Sony wypuściło grę za 200 milionów baksów. Pomijając, kochani, totalnie fakt, że jest to plagiat, że jest to debilizm i że gra ogólnie wygląda ładnie, to oczywiście musieli tam wsadzić ten cały system LGBT. No ale co z tego? Czy ja mam do was pytanie, czy ktokolwiek z was, kochani, grając w Counter-Strike'a, zastanawiał się, czy kwiatki, które tam rosną, są w, nie wiem, o zapachu różanym, czy są to stokrotki? No nie! Pewnie, moi drodzy, dla niektórych was w ogóle fakt, że tam są kwiatki, to dopiero teraz to usłyszeliście. No bo, wiecie co, twórcy gier, ja wam zdradzę taką tajemnicę, bo to jest tajemnica taka tajemnicza. Gracz włączając grę, przeciętny, taka małpa jak ja. O. Taka małpa jak ja. On ma ochotę się pobawić, wiecie, pograć. Jeżeli wy chcecie wsadzać, moi drodzy, w grę jakiejś inkluzywności, to nie ma sensu. Naprawdę. Gra nie musi być tym nacechowana. Przede wszystkim, kochani, nie wiem, czy wiecie, ale najważniejsze są, teraz uwaga, mechaniki. Czymś zainteresować gracza, czy czymś zarąbistym, żeby gra była dobrze dopasowana, żeby zaskakiwała nas czymś, ale nie, moi drodzy, ideologią, tak? Bo <laughs> mamy prostą grę Noita. To nie jest reklama, po prostu jest, kochani, prosta gra Noita. Latacie z różdżką i napierdzielacie we wszystko, co tam jest. Fajnie. Nowe? Tak. Oryginalne? Tak. Czy można sobie upgrade'ować różdżki? Tak. Mamy World of Tanks, gra o czołgach. Zarąbista? No jak najbardziej. Co tu, moi drodzy, dłużej przedstawiać. Każda gra cechuje się czymś innym. Jednak pomijmy już, kochani, totalnie, wiecie, ten syndrom całych gier, no bo Nie wszyscy grają w gry. No ale co wy zrobiliście? I tutaj mówię akurat do twórców. Ze Star Warsami. Serio? The Acolyte. Ja, kochani, ten odcinek miałem nagrać chyba jeszcze przed wyjazdem do szpitala rehabilitacyjnego, ale tak się zmierzwiłem tym całym tematem, że no nie byłem w stanie naprawdę, kochani, ochłonąć od tego, bo wzięli moją ulubioną serię. No zresztą wiecie, że jestem fanem Star Warsów, tak? Fanem Marvela, <laughs> fanem tych Władców Pierścieni. No i kochani, zrobili nam totalny kosmos. Ja zauważyłem taką jedną malutką zasadę, że tak naprawdę nie sprzęt, lecz technika czyni z ciebie zawodnika. I to nie jest, kochani, wiecie, jakieś tam odzwierciedlenie bezpośrednio do twórców filmowych i tak dalej. No bo zobaczcie, mimo tego, iż ja jestem tutaj obwalony tym sprzętem, chcę tam tutaj akurat bezpośrednio wam dawać jakąś najlepszą jakość tych całych materiałów, to zobaczcie, że ja nie biorę od kogoś materiałów, nie dodaję do tego siebie i nie próbuję zrobić czegoś lepszego na siłę, przeinaczając. I w dzisiejszych czasach zauważcie, kochani, że mamy jakieś zarąbiste uniwersum, tak? Mamy Wiedźmina, mamy, kochani, Władcę Pierścieni, mamy, kochani, kogo? No, moje ulubione Star Warsy. I przychodzą sobie tutaj tacy, wiecie, ekstremiści i mówią, dobra, no to my teraz to robimy inaczej, to teraz nie chodzi tak naprawdę o walkę o moc, no bo starzy bigoci i inni debile i siewcy nienawiści, kochani, znaczy kochani, oni mówią hejterzy, nie wrzucali postaci kobiecych, nie wrzucali, moi drodzy, archetypów, tylko wrzucali samych idiotów i no, mongołów totalnych. No nie. Zobaczcie, moi drodzy, że Gwiezdne Wojny, jak to chyba określił sam nawet George Lucas, opowiada o historii zarąbistej księżniczki rebeliantki, która spotkała dwóch idiotów, bo inaczej, moi drodzy, nie można nazwać gościa, który przez całe życie wąchał piach i gościa, który wpadł przy totalnym prostej robocie szmuglowania i wywalał rzeczy, tak? Czyli, moi drodzy, no Luke i Han Solo tak obiektywnie to byli idioci. W tamtych czasach, no później się wyrobili, tak? <laughs> Ale tak naprawdę no, Gwiezdne Wojny opowiada o tym, jaka to Leia jest zarąbista, a nie jaki to Luke jest zarąbisty. Luke był pierdołą. Tak samo, kochani, Star Trek. No, Kirk był zadufanym w sobie Mongołem. To, co wy zrobiliście twórcy z Wiedźminem? Serio? Po co przeinaczać fakty pod wasze ideologię? Bo ja bym to zrozumiał. I ja naprawdę nie mam z tym nic wspólnego. Wróćmy jeszcze raz troszeczkę do świata gier komputerowych. Mamy Baldur's Gate'a, tak? Czyli niesamowitą, kochani, grę, która dostała tyle nagród, ile ja nawet palców nie mam. I to, jaką drogą podążymy... O, światło się jedno wyłączyło, czyli, moi drodzy, pół sprzętu i talentu mi spadło. <laughs> Ale mamy Baldur's Gate'a, gdzie tak naprawdę to my piszemy historię całą.
Tak? No tak. I to, czy my, moi drodzy, będziemy, wiecie, ciepli, czy nie będziemy, czy będziemy zimni, czy będziemy spod znaku tęczowej flagi, totalnie nie wpływa na naszą fabułę. Wpływa, moi drodzy, na decyzje, jakie podejmujemy, ale tam nie ma nic wpychanego na siłę, że ktoś jest lepszy od kogoś innego. No tragedia. No, ktoś do mnie dzwoni, a ja tutaj muszę odcinek nagrać. Dlatego kończąc już ten odcinek, bo ja tutaj nie chcę, kochani, wiecie, być bigotą, siewcą nienawiści, innych pierdół i tak dalej. Powiedzcie mi, czy fair wobec fanów jest wciskanie tego wszystkiego w ideologię, znaczy tych wszystkich ideologii, w trylogie, które mają niesamowite podłoże, historię, zarąbistych bohaterów. Ja we Władcy Pierścieni nie było silnej postaci kobiecej. Wcale. W Gwiezdnych Wojnach nie było żadnej silnej postaci kobiecej, dlatego musieliśmy zrobić The Akolitę, żeby pokazać, że są silne postacie kobiece. Nie, wcale. Mistrzyni Luminara? Mm-mm. Ahsoka? Mm-mm. Nie, nie było. Nie. Czy też was to wkurza? Czy też was to wkurza? Bo moi drodzy, ja jestem tylko zwykłą małpą. Zawsze chciałem być gdzieś po tym, wiecie, w tej takiej szarej strefie tych wszystkich LGBT i tak dalej. Mi to totalnie nie przeszkadzało. Tak samo myślę, że jak LGBT-owcom nie przeszkadzają szarzy ludzie, którzy po prostu mają w nich wyrąbane, tak samo, moi drodzy, ja mam wyrąbane po prostu w LGBT-owców na tej samej zasadzie, no. Jeżeli, nie wiem, poszedłbym do doktora i by powiedział mi, że jest gejem, no to ja bym nie osądzał tego, tak? No, ty mi ratuj życie. Ty rób coś dobrze, a nie mi się chwal, że jesteś, nie zostałeś lekarzem tylko i wyłącznie dlatego, że jesteś gejem, tylko zostałeś lekarzem dlatego, że jesteś zarąbisty w tym, co robisz, tak? No tak. Na filmy w dzisiejszych czasach, kochani, nie są zarąbiste dlatego, że tam jest gej, tylko są do dupy, dlatego, że po prostu są do dupy. I te całe czasy są jakieś do dupy. Chyba taki trochę dumerski odcinek, nie? Dobra, kochani, dosyć już tej mowy całej nienawiści i tak dalej. Nie będę was przesiąkał tą starczą nienawiścią i, nie wiem, bigotyzmem i hejterstwem. Macie, kochani, własny mózg. Myślcie po swojemu, ale bardzo chętnie naprawdę poznam wasze zdanie na ten temat. Czy też formy ekstremizmu i rozpieprzania tych naszych wszystkich trylogii są w porządku, że to powinno iść w te nowe czasy, czy może po prostu oni powinni stworzyć nowe jakieś zupełnie uniwersum, swoje. Jeżeli byłoby faktycznie dobre, no to myślę, że my, geecy, którzy są totalnie zaznajomieni ze wszystkimi płciami w całym kosmosie, nie mieliby żadnego problemu, żeby zaakceptować coś, co jest inne. Spock był inny, a jakoś wszyscy go pokochaliśmy, co nie? Co tak. Dlatego, kochani, pamiętajcie, bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić, jak chcecie, możecie powciskać te przyciski na dole. Buziaczki, do usłyszenia, cześć!